Ranka, kiedy spóźniona
Witam serdecznie na Wodnej Krainie. Dzisiaj jesteśmy przed baniaczkiem głównym moim.
Będzie musiała poradzić sobie z niespodzianką pojawiającą się.
Już dawno go nie nagrywałem. I teraz w ostatnim czasie zauważyłem, że trochę rośliny
To nic nie dać, postanowiła.
podupadły mi.
Pewnego wieczora
Muszę zmierzyć to wszystkie parametry, bo już dawno nie mierzyłem. A widzę, że orzech trochę liście zaczęły mu niszczyć.
Mała mieszka na
Lotus tak samo trochę. Liście mu ugniły.
Uwielbiam moją mamę.
Muszę pomierzyć i zobaczyć, czego im brakuje.
Wszechobecna i
Światło akurat tu świeci osiem godzin.
jest ciągle niezależna. Nie rozumiem tego.
C O dwa nie podaje.
Za dużo pracuje i dlatego nie ma czasu się z nikim spotkać. To dlatego potrzebuje mojej pomocy.
Jak ostatnie czasy zauważyłem, są małe rybki, molinezje i mieczyki.
Postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce.
I także zauważyłem małe krewetki, które naprawdę trzeba dostrzec, żeby zobaczyć. A jak ten, to mal-, maluteńkie widać. A i moje nowe nabytki.
Tak,
Jest to Kiryski Juli.
Spacerując tu po okolicy. Przypadkiem. Tak, tak, rozumiem, przypadkiem. No to widzisz, cudownie. Chodźcie, kolacja jest przygotowana. Chodźcie, dzieci, chodźcie.
Są ładnie ubarwione.
Cała moja mama. Ledwo postawiła u mnie nogę, a już myśli o tym, jak za mąż.
Na razie jest ich tu trzy. A zastanawiam się o, nad kupnem kolejnych.
Pomysł. Zaaranżowano to spotkanie. Nic lepszego.
Rybkom tu jest dobrze. Są teraz po karmieniu akurat.
Dla niej. Teraz albo nigdy mieć własne dzieci. Inaczej będzie za późno. Zostanie zupełnie sama.
Tak jak mówiłem, roślinki trochę podupadły.
A właściwie
Jak ktoś się lepiej zna niż ja, to proszę komentować i czekam na wasze opinie
Albo szybko,
z dobrymi radami i pomocą.
jest bardzo pasjonujące.
Prawda? Lisek?
Bo każdy się zawsze, jak to mówię, uczy przez całe życie.
Przepraszam. Muszę już iść. Nie planowałam
Ja zawsze miałem akwaria bardziej stosunkowo na ilość ryb.
Myślałam, że cię nie
Roślina to był dodatek, a tu chciałem, żeby to było w odwrotnym stosunku. Roślina przeważała, a rybki dodatkiem do całości.
Nie powinna była Grzegorz to jest bardzo miły facet, ale zupełnie
Żeby jakiś kolor nadawały.
To spotkanie z
Ale rośliny chciałem, żeby były tu przewagą.
Swatać jest zbyt spalony. Szkoda mi Grzesiek. Wstyd mi. Eliza mogłaby być trochę przyjemniejsza. Tym bardziej, że Grzesiu to wspaniały chłopak.
Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które były.
Świetnym stanowiskiem. Czego ona jeszcze oczekuje?
Eliza skłamała, nie była umówiona. Zdecydowała się Nie miała ochoty na spędzenie Grzegorza.
I zapraszam do kolejnych filmów, które będę teraz dodawał trochę częściej.
Nawet jej się nie chce.
Teraz jakiś czas nie miałem kiedy nagrywać.
Tak, oczywiście. Emil.
O, pływa Kirys Juli.
No bo tak trochę jest.
Pierwszy raz mam tego Kirysa akurat.
Ze dwadzieścia, ale co ty robisz w tej okolicy?
No, a nawet się pojawiła moja krewetka
W takim razie jesteśmy sąsiadami.
Amaneo, jak dobrze kojarzę.
No, wszystko w porządku.
Raz ją przywiozłem z akwarium. Tak jedna sztuka so chodzi. Krzywdy nikomu nie robi.
W takim razie do widzenia.
To niech to będzie, jak to mówię.
Emil to moja miłość z młodych lat. Właściwie to moja jedyna miłość. Mieliśmy wtedy po siedemnaście. Mieliśmy raz
Rybki sobie żerują. Jeszcze szukają resztek pokarmu, który opadł.
Ale ta nasza historia tak nagle się skończyła. To ona
To spotkanie zrobiło na Elizie ogromne wrażenie. Nie wie jeszcze, że zobaczy Emila szybciej, niż jej się wydaje.
Dzięki Wam za wszystko.
Nie, skąd?
Z góry już dziękuję, jak ktoś pomoże. A nawet mam dzisiaj więcej czasu, to co chyba dzisiaj pomierzę nawet.
Nie bądź taki pewny, panie Jagielski.
Żebym już wiedział, czego im brakuje. I zastosował. Dzięki za wszystko. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.